Dzień dobry, witam się w kolejnej odsłonie z Państwem w cyklu Czytanie na ekranie IBUK Libra. Jak już Państwo wiedzą, jest to platforma umożliwiająca bezpłatny dostęp do 2,5 tysiąca książek, w tym 500 z beletrystyki. Dzisiaj będzie thriller pod tytułem Każdy jej strach. Bohaterką naszą jest Kate. Nasza bohaterka każdego dnia musi się zmierzyć z lękiem oraz strachem. Wszystko to za sprawą byłego narzeczonego. Pomyślcie, co on musiał zrobić, że dziewczyna przeżywa taką traumę. Nasza bohaterka przez to wszystko nie wróci na studia, ale ma niezwykły talent. Spojrzy raz na osobę i już potrafi namalować jej portret. Dostanie niezłą propozycję, aby przeprowadzić się na jakiś czas do mieszkania kuzyna, a kuzyn przeprowadzi się do jej mieszkania. Jak myślicie, czy bohaterka skorzysta z tej okazji? Jak najbardziej. Pojedzie tam. Będzie piękny apartament w kamienicy. Nasza bohaterka już ma odpoczywać, relaksować się. W końcu przeżycia tak na nią wpłynęły, że chciałaby odpocząć. A tu nagle ktoś puka do jej drzwi. I to jeszcze kobieta, która twierdzi, że jej przyjaciółka zaginęła. Jak się dowie nasza bohaterka, niestety jej przyjaciółka nie żyje. Owszem, będzie chciała się dowiedzieć, jak to się stało, ale nie wróci do swojego mieszkania. Zostanie w mieszkaniu u kuzyna. W tym mieszkaniu zaczną się dziać dziwne rzeczy. Rodzina oczywiście jej nie uwierzy, ponieważ wie, że ona ma ataki paniki. Nasza bohaterka sama się będzie musiała mierzyć ze swoimi lękami. Jak myślicie, czy poradzi sobie z nimi? Co czeka jeszcze naszą bohaterkę? A jak myślicie, czy zabójca chciał zabić tylko jej przyjaciółkę, czy zabije jeszcze kogoś? Ha, to jest dobre pytanie. Serdecznie polecam Wam tą opowieść. Gorąco ją zachęcam do przeczytania. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.